O, krowa patrzy przez okienko. Nie wiem, gdzie jest talerzówka. Mi się wydaje, że leży. O, jest. Solidna. Taka by nam się przydała na gospodarstwo. Chyba szeroko mam ramiona. Siema, chyba za szeroko mam
To masz za szeroko.
ramiona.
Masz na sztywno, nie?
Nie.
Dawaj.
Ale to na sztywno ma być?
No ja na sztywno robię.
No dobra, to trzeba by było lepiej.
Bo ci będzie latać. Dawaj, dawaj.
To trzeba najpierw zrobić na sztywno.
Dobra, na razie podczepi, dopiero będziesz na sztywno robił. Dobra? Za daleko.
Uła.
Dobra? Do góry trochę. Jeszcze. Jeszcze.
Do tyłu trochę. Do tyłu.
Jeszcze. Wejdzie, dobra?
Dobra.
Do, do góry. No. Gitara.
Opuścić?
Do góry, do góry.
Do góry.
Jeszcze.
No co stało się?
Nie. Weź na dół. Do góry. O.
Tu jest stopka pod spodem, jakbyś chciał odczepiać, nie?
O.
Nie no, my to talerzujemy ci oddamy.
Słuchaj, yy, Łukasz, co? Przesmarowany czy smarować trzeba?
Jak chcecie mu jeszcze smarować, ja wał ostatnio smarowałem, ale jak, jak macie czas, to możecie smarować.
Ile tam trzydzieści hektarów zrobi?
Ile?
trzydzieści?
Pod której podczepiasz?
Pod brązowy. A...
Eee, czekaj, to jest wał.
Wał, no to pod niebieski.
Jak wał?
Też masz tylko trzy wyjścia?
No.
O kurwa, to jak u mnie, myślałem, że lepiej. <laughs>
Ciśnienie na dole, u góry jest powrót, dobra?
Domyślam się.
E, ale... E, co to jest?
Daj no z tamtego ciągnika szmatkę.
Nie, dobrze jest, czyste. Nie, nie wycieraj.
Wszystkie, kurwa.
W Adidasa?
A, idę za... Słuchaj, e, co to jest teraz?
Eee,
Jak rozkładanie to na brązowy.
wózek, to na brązowy, tak?
Wózek?
Wózek na brązowy.
No.
No.
Bo wózki będziesz podnosił, nie na wale mówił, tak? Ma wózki podnosić?
No ja na wózku robię, nie? No nie, tak mi kazali, to tak robię.
A jest zablokowana.
Czekaj, ja zablokuję.
No właśnie.
Co zablokowane?
Bo przód jest teraz uruchomiony, wiesz?
Aha.
Musi przełożyć zawór.
I zielony, tak?
Tak.
Yy, brązowym. Masz na plus, jest dobrze? To gitara. Teraz tutaj ciągła do góry.
Na samą?
No.
Na samą górę?
A ja na samą, bo tu jest fasolka, nie?
Ej, ej, czekaj, weźmiemy, zablokujemy ile ma być. Wejdź do góry, zobaczymy co do góry samej.
To teraz jest...
Do góry, na samą górę. Ja mam na samą górę, jak później ci będzie za płytko szło, to sobie będziesz regulował, nie?
Zobaczymy. E, jedną...
Nie zobaczysz teraz.
Brakuje, dobra, na dół. Trzeba rozkręcić.
Czemu? Kręci się, dobrze jest.
A, ale ile obrotów?
Trzy. Dobrze jest, tu już zablokowało, to może być tam.
Ale to musi być równo, bo nie będę miał maszyny krzywo. Które robiłeś? W którą stronę?
No w lewo odkręcałem, trzy obroty.
Tą?
No.
Ile? Ty? Trzy?
No.
Raz, dwa, trzy, tak?
O, no i będzie idealnie, no.
I opuścić trzeba. Ona na sztywno ma pracować też, tak?
No. No bo tak ci będzie latać tutaj, a tutaj ma być na sztywno, nie?
To całkiem opuszczaj.
Oczywiście jak robię, mam cały czas to do góry. Bo wtedy idealnie na płytko biorą. Tak wiesz, nie?
A my na głęboko będziemy robić.
To możesz opuścić, tam klipsy są na wale, na tym siłowniku od wału, nie?
Ale nie, to tak...
No.
O, kurwa, ale.
Co?
Chodź zobacz.
To jak u nas, tak? Nie, my.
Tutaj są te, te, tylko musisz tam sobie, wiesz, opuścić ten wał trochę i wtedy albo dokładasz, żeby płycej było.
Klipsy.
Teraz jest tak, ja wiem, dziesięć centymetrów gdzieś, około osiem dziesięć.
No to chyba powinno starczyć dziesięć, co?
No bo ja tak ostatnio robiłem troszeczkę głębiej.
Aby czarno robiło.
Ale zobaczysz, bo może tu jest wyżej i może...
Ile będzie szedł? dziesięć będzie szedł?
No dwanaście powinien lekko iść.
E,
A ciężko no nie idzie, nie?
Nie, no ja mówię ci, ja gdzieś jedenaście dwanaście tak, nie?
solidna rama.
No właśnie, ten wał. Będziemy chcieli z takim wałem, zobaczymy, czy dobrze jest.
No, zobaczysz sobie.
Z Anglem.
Dobra.
Światła są, świecą nawet.
To ja jadę.
Kierunki też były, jedź.
A światła też tu są? Trzeba...
Tylko ty, którędy ty jedziesz? Przez most jedziesz? Nie.
No, będę musiał jechać.
No nie przejedziesz, bo ona ma szerzej, nie przejedziesz tam.
No to dobra, muszę przejechać i tak na gospodarstwo. Ale ja muszę na gospodarstwo jechać.
Ale tam przez most nie przejedziesz tu przez las, mówię ci poważnie.
Nie? No, dobra.
Bo tam są te takie kurwa narożniki, ona szerzej jest jak ciągnik jedzie.
No. Mówisz?
No.
Dobra.
Tam
No i dojechaliśmy na pole. Rozkładamy. O. Sebastian mówił, że to cztery i pół metra, nie pięć. Więc nie wiem, jak nawet nawigację załączyć. Adrian ma zaraz przyjechać, to i tak poprzeczniaki w koło objadę. O, jak to fajnie się rozkłada. Nie wiem, czy coś mam jeszcze rozłożyć wokół tej talerzówki. Widzę, że tam talerze są skrajne. Krukowiak Alfa Plus. cztery i pół metra.
Ale byle jakie te kultywatorowanie, bo kurde i twardo, i twardo, i, i zielichą się zapycha, kurde bele.
Za głęboko z tego, co widzę. Talerzujemy na dwa ciągniki. Ja mam awans na szerszą talerzówkę, Adrian na trzymetrową. Ja mam cztery i pół, Adrian trzy. A jest Szymon.
Siemanko.
<laughs> Pytałem się, czy mam głębiej robić, ale nic nie odpowiedział.
To chyba jest dobrze.
No, niby na te dziesięć centymetrów robi, no mam całkiem opuszczoną. O kurde, teraz podniosłem. O, teraz jest na maksa prawdopodobnie.
To chyba w ogóle nie padało, co?
Mm-mm.
No, u nas padło tylko na rzepaki, to fajnie wyszły wszystkie, yy, wszędzie rzepaki powychodziły.
Tu nie padało nic.
No, a tu jest sama szósta klasa, może piąta. Nie no, szósta to jest tam, gdzie my się kopaliśmy. A tu jest tak piąta, a na początku jest czwórka.
Tam jest piach.
Chyba bez nawigacji będziemy talerzować, bo ja nie wiem, jak uruchomić tą nawigację. Ja nie jestem do tych John Deere'ów. To jest inna, inny monitor chyba. Jak to się włącza? Powiesz mi?
Nie mam pojęcia.
Przecież ty na nawigacjach jeździsz. O, kamień.
Tak.
Żeby tylko nic nie uszkodzi, bo to nie nasze. To jest Sebastiana. Trochę przepchałem te gałązki, nadaje się.
Mhm.
Ale ona fajnie robi. Jakiś rower, chyba ktoś na grzyby przyjechał.
<laughs>
<laughs> Ona...
Nie ma... Nie, nie ma grzybów, nie?
Ta, ta, co? Nie ma, sucho jest, nie pada.
Deszcz nie pada w ogóle.
Ta talerzówka jest tak fajna, że jak jest coś nierówne, to ona aż to rozciąga i robi równe pole. Nasza trzymetrowa to ona zostawi od razu, podniesie się lekko i już. Bo to jest, każdy talerz jest osobno na tym, na gumie widzę. Adrian robi dwanaście i pół, a ja robię trzynaście i pół. Kurde, znowu nie to ruszyłem. Jest dobrze. No trochę te podnoszenie jest takie trochę powolne, co? Bo jak na nawigacji już bym robił wzdłuż. Kurde, jedzie czy nie jedzie?
No tak stanął.
On nie wziął chyba tej szelków na głowę, widzę, bo w buzi trzyma kamerę.
Chyba tak. <laughs>
Ale że ja awans dostałem taki nowym ciągnikiem.
Tak. No <laughs> to tak.
Ale powiem ci, że tym nowym ciągnikiem nie czuć tego dźwięku, czy on ma ciężko, czy nie. Po prostu odkurzacz.
Aha.
Mama odpaliła odkurzacz, ty siedzisz w drugim pokoju i słyszysz
Dokładnie. Tak.
Tak właśnie to brzmi. No i fajnie się talerzuje.
Mhm. Roman to już powinien tu zaciągnąć.
No, trochę zostawiłem za bardzo. No i tak można powiedzieć, że już język jest skończony. O, tutaj moje pierwsze.
Aha.
Ty do mnie dzwonisz, a ja czuję, jak w do rowu wjeżdżam, bo mnie co zaczęło ciągnąć w prawo.
No. Już teraz jest elegancko.
No bo mi zadzwonił do Sebastiana i się zapytał. O, widzisz? No i zajebiście. Czemu Adrianowi nie pomachasz? Gieres Duniak, młody i stary. <laughs> Rowery pozostawiali nam na środku pola.
Patrzcie, widzowie, jaki luksus, muzyczka gra. Um, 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 um.
Nie widzi, co się dzieje z przodu. Tak go kurzymy. No i jedziemy na kolejne pole. O, tu pierwsze początki. A później już wszystko z górki poszło. Tędy? A, jak już tędy wjechałem, to co tam? Dobra, na automat przerzucę i będę jechał. Światła. Jedziemy. Pewnie więcej taka akcja się nie powtórzy. Bo jak już przyjdzie większa talerzówka, to już chyba będziemy sprzedawać. Oj, tu lubią autobusy wyjeżdżać. Lepiej nie kombinować. Bo tu naprawdę tą drogę zrobili chyba typowo pod samochody. No i koniec na dzisiaj, co? Koniec tej katorgi. Co? Dobra, dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć.
Trzymajcie się.
<laughs>